Hejka kochani, witajcie na kanale, a dzisiaj mam dla Was ekstra saszetki. Słuchajcie, ja już się nie mogę doczekać, żeby je otworzyć. Patrzcie, jakie są fajowe. Są to saszetki z serii Barbie Color Reveal, czyli ta kolorowa niespodzianka. Na pewno kojarzycie te niespodzianki. Raczej w formie tub. Tutaj pierwszy raz są jako saszetki. I uwaga, w środku czeka na nas 5 niespodzianek i coś czuję, że będą tutaj zwierzaczki. Także jeśli lubicie zwierzaki, to koniecznie dawajcie łapki w górę, piszcie, na kogo trafię w saszetce. Możecie zgadywać, nie wiem, na kogo trafię, dopiero się okaże. No i co? Zaczynamy, otwieramy saszetki. Tak jak Wam mówiłam, możecie właśnie tą serię kojarzyć właśnie z tymi tubami, bo tutaj mieliśmy do zdobycia różne lalki właśnie z serii Barbie i tu mogliśmy znaleźć dla nich akcesoria, one też zmieniały kolor, no było tu mnóstwo zabawy i sporo niespodzianek. A dzisiaj otwieram dla Was, słuchajcie, saszetki, także zobaczymy, czy te saszetki są fajniejsze od tub, czy może nie. Zobaczymy sami, także co, ja otwieram już pierwszą saszetkę. Obym trafiła na jakiegoś fajnego zwierzaka. Nie wiem, kto tu będzie w środku w ogóle, jakie są zwierzaki, bo nie ma tu żadnej ulotki na wierzchu, ale zaraz się przekonamy, słuchajcie. O, ale czad, serducho trafiłam! Jejku! I chyba w tym serduchu będą schowane, czy będzie właściwie schowany zwierzak. Tu mamy jeszcze taką kropelkę, czyli tu chyba trzeba dodać wody. Orety! Zapowiada się naprawdę ciekawie. Patrzcie na to! Ale bajer, saszetki są w środku. Tak jak Wam mówiłam, w środku są saszetki. Słuchajcie, tu już widzę, mam jedną jakąś saszetkę, drugą, trzecią, czwartą i podejrzewam, że piąta właśnie niespodzianka to jest to pudełeczko w kształcie serducha. I zaraz Wam jeszcze pokażę pewną magię. Otóż to serducho sobie zamykamy. Spójrzcie, jest fioletowe, nic szczególnego. Ale ja sobie tu jeszcze przygotowałam miskę z wodą. Uwaga, uwaga, tadam! Jest i miska z wodą i musimy tutaj zanurzyć nasze serducho. Czy coś się z nim stanie? Oto chwila prawdy, zobaczymy. O, słuchajcie, to farbuje. O rany, farba puszcza, patrzcie na to. O, co tu się wydarzy, rety?
Dobra, trochę obrócę do góry nogami. Ja myślałam, że to zmieni kolor, a tu jest farba. Patrzcie, jak schodzi. Ale bajer! Dobra, jeszcze trochę to pomoczymy, pomoczymy. Dobrze, że wyjęłam saszetki <laughs> najpierw. Słuchajcie, też Wam proponuję tak zrobić, jak będziecie mieć właśnie taką saszetkę w domku. I widać wzór! Juhuhu! Dobra, chyba już wszystko zeszło, słuchajcie. Pełno tej fioletowej farby zostało w misce, a tymczasem tak się prezentuje pudełeczko. Ma taki nowy wzór. Powiedziałabym, że trochę wygląda to jak taki tatuaż. To spójrzcie, tak się to prezentuje z bliska. Właśnie dobrze, że wyjęłam te saszetki, bo zobaczcie, no może by się nie zamoczyły, ale jednak trochę wody tutaj kapło, więc lepiej je wyjąć, żeby nic im się nie stało. To teraz, skoro już wiecie, jak wygląda pudełeczko, to czas otworzyć saszetki. To otwieramy saszetki, czas na pierwszą saszetkę, a mam tutaj parę olbrzymich niebieskich słuchawek. Mogą być przydatne, zobaczymy, do kogo będą w ogóle należały. Teraz czas na drugą saszetkę. Uwaga, uwaga, jest to, słuchajcie, taki bidon na kawę, na jakiś napój. Tak to wygląda. Teraz nie wiem, chyba to jeszcze muszę otworzyć najpierw, czy to już jest ta niespodzianka, nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy, co tu jest kolejnym dodatkiem. O, plecaczek, jaki ładny do kompletu w ogóle. Super. No to teraz ostatnia rzecz, a właściwie nawet nie rzecz, tylko nasz zwierzak to już chyba będzie. Chwila prawdy, na kogo dziś trafiłam, jak myślicie? Oj, uwaga, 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 tadam! Jest to słodki psiaczek, taki mały szczeniak, zobaczcie, jak kręci główką. Jaki słodziak! Pewnie dla niego są słuchawki, co? Czy dla Barbie? Zobaczmy. O, no może w sumie da radę je założyć. Założę je mu z tej strony. <laughs> Śmiesznie by wyglądał, więc chyba lepiej jak założy te słuchawki Barbie. Mamy tutaj też plecak, czy on się tu zmieści? Ja, zobaczcie, jak się zmieści, może podróżować w plecaku. Super sprawa, fajnie, że mamy tutaj tyle dodatków. Tak wygląda ulotka, która tu jest również dołączona. Tu mamy wszystkie Barbie pokazane, tu mamy serię z Chelsea i na koniec są nasze słodkie zwierzaki. Mój zwierzak jest dokładnie o tutaj. Ja już widzę, że tu można też trafić na jakieś kociaki. Nie wiem, czy to jest króliczek, czy też kociak, ciężko mi powiedzieć. Ale gdzieniegdzie są po dwa zwierzaczki. Zobaczcie, w tych takich większych torbach się mieszczą. Ale byłoby fajnie trafić na takie bliźniaki. To czas na kolejną saszetkę. Kto tutaj będzie? Oby nie znowu psiak, chciałabym kogoś innego, naprawdę. Chciałabym bardzo, żeby był tu ktoś inny.
O, a nie, chyba będzie ktoś inny. Patrzcie, bo jest niebieski kolor pudełeczka. Znowu mamy dołączoną instrukcję obsługi. Zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda, bo chyba nie pokazywałam. O, tu w tej pierwszej instrukcji był właśnie, o, ten psiak, co ja go miałam. Czyli zobaczcie, otwieramy, napełniamy miskę wodą, moczymy to i otwieramy saszetki. Także to wszystko. Instrukcja jest mega prosta. To co, otwieramy naszą niespodzianeczkę. Kolejne serducho. Oho, dobra, to już wiem, że to trzeba będzie zaraz zamoczyć w wodzie. Ale najpierw, kochani, otwórzmy sobie, znaczy wyjmijmy sobie te saszetki. O, ja mam tu chyba dużą torbę, słuchajcie. O, i więcej mam saszetek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, chyba trafię na bliźniaki, ale bajer. Dobra, to słuchajcie, odłożę na bok, a teraz najpierw zamoczę nasze pudełeczko. Wiecie co? Ponieważ ja mam ten sam kolor tej farby, nie wiem ogólnie, czy wszędzie są te same, to ja to zamoczę tutaj. Zobaczymy, czy wzór będzie inny, czy to w ogóle puści, czy muszę nalać może świeżej wody. Nie, schodzi bez problemu, patrzcie. Super. Jej, chyba będzie inny wzór. Oho, tu miałam, widzę, taki bardziej muzyczny, a tu mam już, zobaczcie, słonko, kości, pizza. O, są inne wzory. Fajnie. Ale czadowo! Ja się tak cieszę, słuchajcie, że chyba tu będą bliźniaki. Jak fajnie, naprawdę, ja lubię takie wyjątkowe tutaj niespodzianki. A pewności w sumie nie miałam, że na to trafię. Dobra, widać już nasz wzór, także spójrzcie, pokażę Wam dla porównania ten drugi. No trochę się różnią, ewidentnie. Spójrzcie, jeszcze jedna rzecz. Widzicie, te nasze pudełeczka możemy łączyć. Przyczepiamy je do siebie, o, i się ładnie trzymają. Dobra, to otwieramy nasze dodatki. Co tu się kryje? Uwaga! Pizza na talerzu! Ale czad! Wygląda smakowicie. Teraz saszetka numer 2 i tutaj mamy, uwaga, co? Ja wiem, to jest takie frisbee dla psiaków, ale to wiadomo należy do Barbie, bo to Barbie będzie im rzucać to frisbee. To jest nawet miejsce na paluszek. Teraz wezmę tą giga saszetkę. To chyba jest torba. Wow, o rany, trochę mi tu uciekła. Tak, nawet nie torba, a taki koszyk. Zobaczcie, to tutaj musimy zaczepić. O, i koszyk wtedy będzie już kompletny. Dobra, fajnie, taki trochę jak koszyk piknikowy. I tu chyba są nasze bliźniaki, nasze małe zwierzaki. Nie wiem, kto to taki, ale takie mam przeczucie. O, jakie bobaski! Patrzcie, jaki szczeniak słodziutki, o rany. Dla porównania pokażę Wam tego większego. No widać, że to jest szczeniak, a to jest trochę starszy piesio. Dobra, i teraz jeszcze druga saszetka z kolejnym takim bobasem chyba. Kto to będzie? O, drugi szczeniaczek, tylko że biały. Mam całą psią rodzinkę.
Dobra, to uwaga, nasze zwierzaki, patrzcie, są takie małe, że tylko uszy im wystają w koszyku. I tu im jeszcze zapakuję na drogę, słuchajcie, to frisbee. No i pizzę. O nie, frisbee się chyba tu nie zmieści. Wiecie co? Inaczej to zrobimy. Frisbee pójdzie na dół, tu przyjdzie pizza. O, i tu usiądą nasze zwierzaki, chociaż je widać teraz. Dobra, to otwieram jeszcze ostatnią już saszetkę, saszetkę numer 3. Zobaczymy, na kogo tutaj trafię. Uwaga, uwaga, uwaga. Uuu, tu w ogóle mam całe fioletowe serducho. Więc będzie chyba znowu ktoś inny. Pytanie tylko, kto tu się trafi? Dobra, znowu mamy tutaj tą farbę. Wyjmę już sobie saszetki. O! Nie, chyba myślałam... Nie, znowu jest więcej! O, chyba będą kolejne bliźniaki! Jak słodko! Dobra, zamykamy serducho i zamoczymy je w wodzie. Zamoczymy nasze serducho w wodzie. Ja je tak mocno tu zanurzę. Farba schodzi? Schodzi pomalutku. Także zaraz zobaczymy, jaki tu będzie efekt. O, już coś widać. Słuchajcie, ja tu chyba widziałam taki kłębek wełny. Czyżby tu miały być kociaki? Ale byłoby fajnie. Ja na razie mam same pieski. Chyba tak, widzicie? No, zobaczymy, zobaczymy, kto tu się trafi. Uwaga, uwaga. I farba już jest praktycznie cała zmyta. Tak się prezentuje trzecie pudełeczko, które miałam w saszetce. Jak widzicie, na każdym pudełku wzór jest inny. Także, no, może to być jakaś wskazówka właśnie na to, na kogo trafimy w środku. To otwieramy saszetki. Saszetka numer 1, to chyba będzie jakaś torebka, bo jest największa. Uuu, jaka zielona, ale fajnie. Też jest taka troszeczkę większa. Dobra, następna rzecz w takiej mniejszej saszetce i jest to... Są to okulary w serducha! To chyba właśnie będzie ten element dla Barbie, także schowajmy je, albo niech leżą tu, zobaczymy. To teraz, uwaga, następne saszeteczki, niespodzianeczki. I kogo ja tu mam? Patrzcie, to jest chyba następny szczeniak. Naprawdę, ja na same pieski trafiam? To tak można? Myślałam, że będą kociaki tym razem. Ale ewidentnie trafiają mi się kolejne psiaki, bliźniaki. I... O, a to jest, zaraz, to chyba jest kiciuś. To chyba jest serio kotek, tak wygląda. No nie wiem, ale przypomina mi kociaka. Zdecydujcie sami, czy mam rację, czy nie. I ostatnia saszetka, którą otwieram, to butelka z wodą dla Barbie.
Tak się prezentują wszystkie moje niespodzianki, na które trafiłam. W pierwszej paczce miałam takiego starszego psiaka, takiego psiaka juniora, a tu już miałam same szczeniaczki i na samym końcu chyba trafił mi się kiciuś. Jak myślicie? Dawajcie znać, czy on Wam też przypomina kociaka, bo coś czuję właśnie, że jest to taki mały, słodki kotek. Mi się wszystkie niespodzianki podobają, ale najbardziej się cieszę, że trafiłam na te dwie podwójne saszetki. To moi drodzy, dawajcie znać, czy udało Wam się odgadnąć w komentarzu, na jakie zwierzaki dzisiaj trafię. Ja się nie spodziewałam, że będzie tyle psiaków. Myślałam, że trafią się też jakieś koteczki. A tu ewidentnie chyba trafił mi się tylko jeden kociak. A tak to mam całą, słuchajcie, psią rodzinkę. Także jeśli polubiliście te niespodzianki, to dawajcie koniecznie łapki w górę. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!